No i tak, cześć, witam wszystkich. Dzisiaj rozbierzemy sobie ten tutaj toster. Generalnie wszystko działa, tylko co? Chyba tutaj klasyka. Już przypalony, spalony ten teflon. Łapie się tutaj wszystko, co się w tym robi. Tak więc nie da się tego naprawić. Rozbierzemy go. Zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. No nie będzie tego dużo. Ale co, rzucimy sobie na wstępie na wagę. Zero, zobaczymy, co nam to da. Kilo 10. Tak będzie pół kilo z tego w ogóle jakiegokolwiek metalu, to będzie dobrze. To nic, rozbieramy go. Nie ma na co czekać. Do dzieła.
No i tak, moi kochani, podsumowanie tej szybkiej akcji. No, do montażu tutaj nie było dużo, szybciutko to poszło. No i tak, mierzymy, ważymy sobie to, co nam zostało, co tu nam wyszło. Waga. Waga jest wyzerowana. No co? Największe kawałki, główne dwa, no to te płyty aluminiowe. Cyk. 20 deko. I tak aluminium drugiego gatunku było ostatnio po 2 zł. 48 groszy, powiedzmy. Pół ziko, troszeczkę stali. Cyk. Starujemy sobie wagę. Tarę 0. Powiedzmy po 40 groszy. 0,40. Pasuje. I mamy 10 deko, czyli 5 groszy tutaj na wpadnie za stal, ale to nie o to chodzi. Troszeczkę drucików miedzianych, to oczywiście trafi do pojemnika z kablami. Potem w innym odcinku albo kiedy indziej się z tym uporam. I co? No i tego plasticzku też mamy trochę wyszło, tak? To całe ważyło kilogram. Większość to tworzywo. Dobre ponad pół kilograma. Została jeszcze wtyczka, tak? Z tej wtyczki można mosiężne te końcówki tutaj usunąć. Zaraz to zrobię. Walimy do tworzywa. Został jeszcze oczywiście ten elektroniczny element. Ja to przekażę mojemu przyjacielowi, elektronikowi. Może mu się to na pewno, mu się do czegoś to przyda. Nie wiem, co to jest. Nie będę zgadywał. Myślę, że na pewno to można odzyskać. No i tak, tu jeszcze też żeśmy troszeczkę odzyskali. No i tak, jeszcze raz podsumowując całą tą akcję. Toster, nieskomplikowane, mało skomplikowane urządzenie. Szybki demontaż, także nie zajęło to dużo czasu. Aluminium trafia do kuwety z aluminium, stal do stali, plastik wywalimy do tworzywa. I oczywiście dziękuję za uwagę. Zapraszam do komentarzy, do lajkowania, do subskrybowania, bo widzę, że to coraz lepiej tu na moim kanale idzie.
No i do zobaczenia, do zajścia. Jeżeli macie jakieś pomysły, z czym nakręcić filmik, piszcie. Postaram się realizować. No nic, no to tyle. Dziękuję, do usłyszenia jeszcze raz. Cześć.